Jo, cześć siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcineczku em, jeszcze macie jeden, może będzie jeszcze jeden, zobaczymy. E, opowiem trochę o tym, jak, e, jak zarabiać e, obecnie em, na Antwerpie, e, czyli po prostu jak zarabiać przed promocjami na Antwerpa. Także przechodzimy sobie do sedna odcinka. Oczywiście przypominam o reflinku w opisie z tej oto stronki. Może będzie jakiś opening niedługo, bo mam pięćdziesiąt dolków. Ale także zapraszam serdecznie, polecam bardzo, serio mega spoko stronka, możecie sobie takie case'a otworzyć. Albo możecie sobie nawet jakiegoś skinka kupić, bo akurat promki są spoko. Na przykład wpisujecie sobie dwadzieścia dolków, cyk i macie minus trzydzieści osiem procent, więc giga fajnie. A my przechodzimy sobie do odcinka. I uwaga. Jesteśmy sobie na rozpisce legend. No i wszystko spoko, wszystko gicik. I mamy sobie takie navi na przykład, nie? Widzisz sobie navi, Natus Vincere trzy zero, nie? I ty mówisz, okej, okej. No a ja ci pokazuję tutaj. Zobacz, zobacz, że tutaj trzy zero a, już było odczuwalne, mm, bo tutaj było to właśnie a, zapieczętowanie trzy zero w niedzielę piętnastego maja o osiemnastej piętnaście. piętnastego maj, godzina dwudziesta, czyli najprawdopodobniej końcówka meczu, mamy wyskok. Co za tym idzie? Że na meczach można zarabiać. Spójrzmy sobie na inne drużyny, które obecnie mamy. Oczywiście polecałbym z tych mocnych. E, spójrzmy sobie na przykład na N I P. E, spójrzmy sobie na N I P, bo to może być... O jest, dobra, Ninjas. Bo to może być dosyć ciekawe. Wejdźmy sobie na N I P. Wiadomo, N I P zawsze jest tani. E, no ale tutaj jakieś dygnięcie było. Jakieś dygnięcie lekkie było. Teraz, e, teraz o, zobaczcie. Zaraz sobie wejdzie na e, zero trzynaście. E, okej, okej. Także generalnie zobaczcie w ogóle G dwa dwa dwa. Nieciekawie. E, Furia dwa dwa. Zobaczymy, liczę na Furię. No ale wiadomo, zobaczymy. Teraz mamy mecz ENCE i Heroic. No i teraz w zależności kto wygra, pewnie, mm, pewnie będzie miało to wpływ na naklejkę. No jeżeli ENCE wskoczy na trzy jeden, e, będzie bardzo fajnie, jeżeli Heroic. Wolałbym, e, preferowałbym jednak chyba ENCE. E, zobaczmy sobie na ENCE. No i tutaj mamy, tutaj mamy taki wykres, troszeczkę podrożało teraz. E, być może, być może jest to spowodowane już jakąś grą, chociaż dzisiaj chyba, e, chyba tylko tą widzimy. Także może, może mają teraz przewagę, nie chcę wchodzić teraz na mecz, żeby, e, żeby filmu nie zdjęli. Generalnie dążę do tego, że na, na analizie meczy idzie zarobić. Jeżeli jesteście pewni jakiejś drużyny albo przeanalizowaliście rzeczywiście grę danej drużyny, To myślę, że jesteście w stanie na tym jak najbardziej zarobić. Drugą sprawą odnośnie, odnośnie Antwerpu, no to wiadomo, są takie strzały jak Hobbit, są takie strzały jak powiedzmy Team Spirit. Są wydarzenia, które mają bardzo duży wpływ na cenę, ale których do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć. E, dlatego warto być na bieżąco, bo dlaczego? Pokażę to może na... E, w sensie tego pewnie nie będzie widać na wykresie, no bo niestety tak to działa, ale wejdźmy sobie na, na tego Hobbita, już się do niego jakby odwołam, e, bo wydaje mi się, że to będzie chyba taki najświeższy przykład. On jeszcze z godzinę temu był około za osiem złotych, bo on troszeczkę odbił, on spadł od razu po pierwszym piku, tak jak zresztą mówiłem, teraz pewnie troszeczkę odbije, potem znowu spadnie, czyli powiedzmy będziemy mieli dwa takie piki, tak się, tak się wykreuje wykres. Że tutaj mamy pik, spada, cyk, tutaj gdzieś mniej więcej pik i potem znowu, e, znowu spadnie. Ale do czego dążę? Dążę do tego, że tą naklejkę zobacz... O! Mamy jednak pokazane, że tą naklejkę w momencie wybuchu powiedzmy tej afery, nazwijmy to aferą, ja oczywiście tutaj mówię w cudzysłowiu, no ale już e, spróbujmy to tak nazwać. Zobaczcie sobie, że o godzinie, e, o godzinie czternastej e, ona kosztowała trzy dziewięćdziesiąt siedem. Oczywiście to są jakby dane statystyczne z wykresu, więc e, proszę nie brać tego jeden do jeden, naklejka pewnie chodziła po trzy pięćdziesiąt, e, była do dostania. No ale zobaczmy sobie, że tutaj liczy się czas. Także jeżeli jesteśmy, jeżeli mamy dużo czasu, e, jeżeli śledzimy wszystko na bieżąco, Twittera e, związanego z Antwerpem, ogólnie wydarzenia, to idzie na tym zarobić. Zobaczcie, że jeżeli byśmy kupili tą naklejkę. Ja nie mówię, że ja sam bym tak zrobił, no ja byłem w szkole, także no jakby mógłbym to pewnie zrobić jakoś na telefonie, no ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Tu jakby to też wymaga skilla, no nie oszukujmy się, żeby być tak na bieżąco ze wszystkim. Eee, no dobra, ale jakby szacun dla wszystkich, którzy to kupili w tym momencie. Eee, no ale nawet jeżeli to kupiliście właśnie o... Eee, nie, no dobra, tutaj mamy drugą. Eee, i czekajcie, czekajcie, czy mamy jeszcze jakieś... E, druga, nie, i tutaj mamy już pik. E, no ale generalnie gdzieś tam po środku, powiedzmy pik mamy o trzeciej, no to tam druga trzydzieści jest, jeszcze byliśmy w stanie za jakieś pewnie sześć siedem złotych to kupić. Także generalnie w ciągu godziny byliśmy w stanie naprawdę e, naprawdę zarobić. E, no trzysta procent około. Od, od ceny czterech, czterech powiedzmy złotych. Także trzysta procent na, jak na taką naklejkę to jest mega dużo. Mm, także szacun dla wszystkich, którzy gdzieś tam sobie na tym zarobili. E, no i warto, mm, warto się rozglądać, nie zamykajcie się na jakąś poszczególną naklejkę. E, ja też nie będę się zamykać na, na przykład na Furię. Tak, no już śmiejmy się, Furia, mem, memem, e, memem, inwestycją, e, no generalnie Furia, tak? Wchodzisz Kebus, myślisz o Furia. No wiadomo, ale ja nie zamykam się tylko na Furię podczas Antwerpu, tylko jakby mam oczy szeroko otwarte i staram się rzetelnie analizować to, co się dzieje na rynku. E, wyciągnąłem serio wnioski z, ze Sztokholmu, z tego, co mówicie, e, z tego, co mówi John. Mm, Sam wyciągam wnioski właśnie z analiz rynku, także widzę, co się dzieje, e, i staram się jakoś pod tym względem właśnie patrzeć. patrzeć. E, dlatego myślę, że, mm, że to serio może wyjść. Wydaje mi się, że jeszcze jedna afera może wybuchnąć, jeżeli chodzi właśnie o Antwerp. E, zobaczcie, że dużo się dzieje podczas Antwerpu, że w porównaniu do Sztokholmu to naprawdę Antwerp jest o poziom wyżej, jeżeli chodzi o, e, o sytuację hypujące go. E, hype wydaje mi się, że może być podobny, chociaż może być trochę większy nawet, jeśli tak mam być szczery. Może być trochę większy, aczkolwiek, e, jakby pełne dane, które nam wszystko powiedzą, mm, no to będą dane oczywiście podczas promocji, e, dlatego warto na tą promocję czekać. Ja również bardzo cierpliwie na promocję czekam. E, jeżeli chcecie, e, można zarobić chyba też na kapsułkach, w sensie John przynajmniej tak robi, e, że kupił sobie kapsuły legend i kiedy będą finały i po finałach gdzieś tam będzie je sprzedawał. E, ja nie chcę, ja to powiedziałem tak bardzo ogólnie. Jeżeli chcecie tam się dowiedzieć, to myślę, że on ma gdzieś o tym film, e, więc warto sobie zobaczyć. E, no a ja chyba, e, ja chyba z tego wszystkiego to na tyle. Mm, Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, kurczę, coś mi tu wyskakuje, dobra, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, e, no to wiadomo, zadawajcie w komentarzu, e, a ja bardzo, bardzo wam dziękuję za oglądanie. E, Trzymajcie się i cześć!